Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w recenzji czterech perfum, które wyszły spod szyldu marki W. Kruk. Nie wiem w sumie, czym jest W w tym Kruk, pewnie jakieś imię. Nieważne, w każdym razie nigdy nie sięgnąłbym po te perfumy. W. Kruk no to jest marka produkująca biżuterię, nie? Pewnie sporo z Was kojarzy. Nie sięgnąłbym po te perfumy nigdy, gdyby nie fakt, że widziałem je na jakiejś grupie na Facebooku perfumowej dotyczącej niszowych perfum i się okazało, że ich twórcą jest Jakub Pietrynka, czyli nasz polski bardzo utalentowany perfumiarz. Ja testowałem wszystkie perfumy z jego kolekcji aktualne, marki JMP. Jeszcze ich nie ma na YouTubie, ale będą niedługo, także jeśli jesteście ciekawi, to wyczekujcie. Powinny się pojawić w ciągu, nie wiem, około 2 tygodni od publikacji tego konkretnego filmu. Że jak jesteście ciekawi, to śledźcie. No i jako że mijam codziennie po drodze z pracy Kruka, no to stwierdziłem, że zajdę, może mają testery i sobie przetestuję. Okazało się, że mają. Co musicie mieć na uwadze, to fakt, że testowałem te perfumy tylko raz na skórnie, w dodatku w bardzo, bardzo gorący dzień, jeszcze chwilę po tym, jak grałem w nogę, także no moja skóra była taka troszkę wilgotna, spocona i wydaje mi się, że to też mogło mieć wpływ na testy tych perfum, na ich rozwój na skórze. Myślę, że mogły troszeczkę szybciej, wiecie, wyparowywać, nieważne, ale no ogólny charakter zapachu postaram się Wam przedstawić i uporządkuję od takiego, które zrobiło na mnie najmniejsze wrażenie, do takiego, które zrobiło na mnie największe wrażenie i które na pewno będę chciał jeszcze na skórze przetestować. Także nie będę oceniał tym razem, ale traktujcie to jako zachętę do testów tych perfum. Zachętę albo też w przypadku niektórych może, nie wiem, jakie jest przeciwieństwo zachęty, muszę <laughs> sprawdzić. Okej, nie widzę słowa, które by mnie jakoś usatysfakcjonowało, także traktujcie to jako zachętę albo przeciwieństwo zachęty. Zacznę od perfum, które jakoś tak spodobały mi się najmniej, czyli od Air, czyli powietrza. No ogólnie to są żywioły, nie? Powietrze, woda, ziemia, ogień, te perfumy, tak jakby. Ale to już widzieliście pewnie <laughs> w tytule czy gdzieś. Dobra, w każdym razie powietrze zrobiło na mnie najmniejsze wrażenie. Dlaczego? Otóż pachniało jak taka typowa, molekularna, nowoczesna kompozycja. Trochę mi się kojarzyło z kompozycjami pana perfumiarza Gezy Szyna w serii Eccentric Molecules i trochę mi się to kojarzyło troszkę z serią, nie z serią, tylko z perfumami Eccentric 2. Wąchałem je tylko raz, ale no tak momentalnie mi się skojarzyło z tymi perfumami. Jak to pachnie? Pachnie bardzo przestrzennie, transparentnie, nowocześnie, takie molekuły drzewno-ambrowe. Ogólnie zapach jest bardzo czysty. To nie wiem, chyba to już mówiłem. Czysty, wręcz sterylny może. Co w nim jeszcze wyczuwam? Takie nuty proszkowo-bergamotkowe, kojarzące się z jakimś świeżym praniem. Zapach jest ogólnie mineralny, słony, z czasem robi się coraz bardziej mineralny, coraz bardziej słony, coraz bardziej kojarzy się, nie wiem, trochę skaliście, z jakimś kamieniem.
No ogólnie taki klimat i to nie jest mój klimat, ale wiem, że są wielbiciele takich perfum, także jeśli lubicie takie czyste, transparentne, bardzo nowoczesne, drzewne zapachy, myślę, że warto sprawdzić. Perfumy numer 2, jakich powiem, to woda. I woda zachwyciła mnie swoim otwarciem, bo otwiera się grapefruitem, ale ten grapefruit jest taki po prostu żywy, musujący, piękny, naturalny. Rewelacja, świetny, świetny grapefruitowy akord. Do tego nieco takich nut słonych, morskich, trochę jakiś proszek do prania o jakimś morskim zapachu, a do tego wetyweria. I to naprawdę, naprawdę dużo wetywerii takiej drzewnej, wytrawnej, wręcz troszeczkę takiej ziemisto-marchewkowej, przez co całość też takie trochę kwaśne to było i też całość mi się kojarzyła trochę z Encre Noire, właśnie ta wetyweria troszkę jak Encre Noire, ale też przez grapefruita trochę mi się kojarzyło z Elysium od Roja Parfums, także dwa naprawdę, naprawdę dobre pachnidła i tutaj taki trochę, to pachniało jak taki trochę miks tych obu pachnideł, już bardziej chyba Elysium przez tego grapefruita, ale no ogólnie naprawdę, naprawdę to otwarcie robi świetne, świetne, świetne wrażenie i też wydawało mi się, że czuję mimo braku w nutach jakieś takie nuty nieco mydlano-różane, troszkę jakby geranium, ale to było takie tło, ale fajne właśnie takiego ciepła, takiej kremowości nadawało temu zapachowi, więc to naprawdę, naprawdę na plus. Co mi się nie spodobało, to to, że ten grapefruit na mnie trwał naprawdę, naprawdę krótko, bo po godzinie już praktycznie nie było po nim śladu. Po prostu po tej godzinie było tak drzewnie, wetyweriowo, nieco wodno, nieco wilgotno, morsko, słono. No spoko. Na pewno dla fanów wetywerii jest to pachnidło fanów fanek, chociaż wydaje mi się, że skręca trochę w stronę męską, to akurat to konkretne pachnidło. I ja chętnie ten perfum przetestuję globalnie, albo chociaż jeszcze raz na skórnie, chociaż myślę, że globalnie byłoby lepiej, bo liczę, mam nadzieję, że ten grapefruit będzie trwał jednak dłużej, no bo no jak już mówiłem, no moja skóra nie była w najlepszym stanie do testów, no ale nie miałem innej opcji. Także no, tak, polecam <laughs> sprawdzić. Kolejny Fire. I Fire pachniał bardzo, bardzo ciekawie, tak, co nas witało w otwarciu, taka też musująca, proszkowa, czysta bergamotka, ale też sporo nut takich kojarzących się nieco retro, takich pudrowo-owocowych, chyba najbardziej brzoskwiniowych. Z tego co widziałem, to chyba w nutach jest brzoskwinia i tutaj faktycznie ta brzoskwinia się wybija, chociaż nie jest taka naturalnie pachnąca, wiecie, to nie jest zapach taki, wiecie, rozkrojonej brzoskwini, co bardziej takich retro akordów nut brzoskwiniowych z jakichś vintage perfum, tak mi się to kojarzyło. Mimo tyle, że te perfumy nie są retro, one nie pachną retro, ale mają taką właśnie fajną retro, unowocześnioną nutę. Do tego Wyczuwam tutaj też taką nutę, która kojarzy mi się nieco mączyście, ryżowo, tak troszeczkę, nie wiem, jakby skrobiowo, nie wiem jak to inaczej opisać, ale to bardzo, bardzo mi się tu podoba, taka suchość, taka mączna. Też powoduje, że zapach jest taki no fajnie zwiewny, no, może nie, że to powoduje, ale ogólnie zapach jest fajny, taki zwiewny, transparentny mimo wszystko i to naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie gra, zapach jest bardzo milusi. <laughs> Można tak powiedzieć. Myślę, że można. Taki miły, myślę, że ludzie będą go lubili i myślę, że będzie naprawdę pozytywne reakcje otoczenia zbierał. Z czasem robi się po prostu taki drzewno-pudrowy, wychodzi na wierzch troszeczkę tonki, taki wprowadzający takiej kremowej słodyczy do kompozycji. Troszeczkę jakąś nutę taką gorzkawą tutaj czuję i nie mam pojęcia, co to może być, ale to jest nuta, która troszeczkę mi w tych perfumach przeszkadza i trochę mi psuje odbiór tego zapachu i nie wiem, nie mam pojęcia co to, taka dziwna gorycz na mnie wyszła, ale no nie wiem, no kwestia gustu na pewno i może też nie na każdym to wyjdzie, ale mi to troszeczkę, troszeczkę przeszkadzało. Co na pewno na plus, no ja już nie mówiłem o parametrach, bo wiadomo, no to jest taki naskórny jeszcze na takiej skórze, to wolę nie wspominać o parametrach, bo mogę to jakoś tam zakłamać. Ale akurat te perfumy wydawały mi się mieć największą trwałość, największą projekcję, to też mnie zaskoczyło, bo też nie wydają się być najcięższe ze wszystkich, ale no odrywały się od skóry dosyć wyraźnie i były naprawdę długo, długo wyczuwalne, także no spoko, bardzo, bardzo fajna kompozycja. I ostatni mój faworyt zdecydowany, czyli Ziemia. I wydaje mi się, że to będzie też faworyt wielu osób, bo jest to pachnidło po prostu najprzyjemniejsze, wydaje mi się, bardzo ciepłe, korzenne, mamy tutaj skórę, mamy szafran taki nieco metaliczny, nie wiem czy taki orzeźwiający, nie, szafran może nie jest orzeźwiający, ale tak właśnie taki metaliczny, taki spicy, trochę musujący w nosie szafran, kardamon, który też wprowadza takich cytrusowych, musujących nut i tytoń, ale tytoń tutaj jest naprawdę, naprawdę świetny, taki kurczę, taki wiśniowy, owocowy, ale też czuć w nim taką fajną szorstkość tytoniową, także naprawdę, naprawdę no jest super. I ta wiśnia wraz z tymi przyprawami korzennymi, z tym szafranem, z tym musującym kardamonem sprawia wrażenie wąchania jakiegoś napoju gazowanego, może nie tyle coli, co cherry coke, nie wiem czy jeszcze jest cherry coke, ale no coli wiśniowej, o może tak po prostu. Tym bardziej, że w tle też jest taki waniliowy, tonkowy, też są nuty, które można wyczuć, wydaje mi się, w Coca-Coli, taki no właśnie tonka wanilia. Też nieco jakby drzewno-alkoholowe, taka szlachetna alkoholowa nuta, co też kojarzyło mi się trochę jakbym wąchał Cuba Libre, nie wiem, właśnie tak, taki rum, cola, trochę limonki, tutaj też w tym przypadku wiśnia.
Super, piękna, piękna rzecz i też skojarzył mi się z Enigmą Parfum od Roja Parfums. Nie wiem, czy to jest dobre skojarzenie, może jak Jakub będzie oglądał ten film, mam nadzieję, <laughs> to powie, czy mogłem mieć takie skojarzenie. No troszeczkę tak właśnie alkoholowo, coca-colowo, tytoniowo. No tak zapamiętałem Enigmę Parfum. Też testowałem ją dwa razy, więc też nie jestem jakimś ekspertem, jeśli chodzi o te perfumy, ale no tak jakoś moja pamięć zapachowa mi podpowiedziała. Z czasem robi się troszeczkę jakby bardziej balsamiczny, troszkę idący w stronę taką benzoesowo, balsamiczno, waniliową. Na pewno robi się bardziej tonkowy, wychodzą na wierzch takie nuty troszeczkę jakby metaliczno-korzenne, ale właśnie nie szafran czy kardamon, ale też miałem wrażenie, że czuję nuty takie goździkowe. Nie wiem, czy eugenol, czy izoeugenol, wiem, że są to molekuły, czy tam jakieś związki chemiczne, które pachną właśnie głównie goździkowo i tak kojarzę, że miałem kiedyś izoeugenol i wydaje mi się, że tak troszeczkę jakby tu go było, taka właśnie fajna goździkowa, też nie taka drażniąca, tylko taka właśnie trochę wygładzona goździkowa nuta jakby tu była. Do tego oczywiście wanilia, tytoń, tonka skóra, ten szafran. Świetna rzecz i no nie wiem, głównie jest ta wanilia i tytoń pod koniec, ale to też nie kojarzy się chociażby z Tobacco Vanille. Tutaj jest, wydaje mi się, ciekawiej niż w Tobacco Vanille i no nie wiem, te perfumy mnie zachwyciły. Naprawdę są śliczne. I ja na pewno, nie wiem, czy zaopatrzę się we flakon, czy w odlewkę, czy może przeprowadzę jakąś rozbiórkę, bo jestem, no chcę je testować, chcę je przetestować. Wydaje mi się, że mogą naprawdę świetnie na skórze zagrać. No i to otwarcie mnie zachwyciło i chcę więcej, chcę więcej testów. Na pewno będę je testował i wam również polecam. Dobra, tyle ode mnie, rozgadałem się, sorry, ale myślę, że było warto. Idźcie do Kruka, przetestujcie te perfumy, bo naprawdę, naprawdę warto. Jeśli znacie je, dajcie znać w komentarzu. Jestem bardzo ciekawy waszych opinii. Tyle. Dzięki. Pa.